Siema, siema. Słuchajcie, fajna rybka z przykosy wyjechała. Sądziłem, że to boleń, bo żerował skubany pod powierzchnią, ganiał ukleje jak, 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 jak szatan. Ale przerzuciłem kilka woblerów boleniowych i bez efektu. Założyłem w końcu yy, bezsterowego Surface'a. I w pierwszym rzucie dosłownie pod kant podałem, poczekałem, aż mi spadnie, zamigotał, strzał, piękny odjazd, mówię, nie no, boleń, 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 boleń roku, może boleń życia nawet, nie? Gwizd po prostu na hamulcu, nie? Zatrzymałem tą rybę, kurczę, na środku przykosy. Podpłynąłem pontonem, no czuję coś grubszego, myślę, pewnie sumik, no i jednak okazał się sumik, no strzelił fajnie w Surface'a, także pokażę wam tą rybkę. Oczywiście kordzik fajnie tu zadziałał, naprawdę jestem mega zadowolony z tej wędki, po prostu dla mnie teraz numer jeden na takie stacjonarne łowienie z pontonu. Pierwsza, pierwsza liga po prostu, kij jest pierwsza liga. Pokażę wam rybę. A jak fajnie strzelił. O, fajna rybula. Tak. Bandziorek. Nie wyostrza mi tutaj. O, fajnie przygrzmocił. Także super. Pozdro.